Wiesz, wszyscy myślą, że każdy ma swoją granicę. Że jak powiesz stop, to świat się zatrzyma. Ale prawda jest taka, że życie cię nie słucha. Życie pędzi jak pociąg bez hamulców, a ty biegniesz obok i zastanawiasz się, kiedy przestaniesz mieć siłę. Mówiłem sobie, że nigdy nie będę taki jak oni. Nie będę człowiekiem, który wstaje rano i zakłada maskę, bo boi się, że jak ją zdejmie, to zobaczy, że już nic pod nią nie zostało. Ale ta jedna noc, jedna decyzja, jeden oddech za dużo albo za mało i nagle patrzę w lustro i widzę kogoś, kogo już nie poznaję. Nie wiem, czy da się wrócić, czy mam jeszcze dokąd, ale wiem jedno. Jeśli dziś tego nie powiem, jeśli nie przestanę udawać, to jutro już mnie nie będzie wcale.